Postaw Boga na pierwszym miejscu i wygraj każdą bitwę w życiu. Prawda jest prosta. Im szybciej oddasz swoje zmagania Bogu, tym szybciej otworzą się przed tobą drzwi cudów. Jeśli dziś czujesz, że trudności cię przytłaczają, pamiętaj, że nie jesteś sam. Niepewność i strach mogą paraliżować, ale to właśnie w chwilach próby odkrywasz swoją siłę. Wiem, jak ciężko bywa, gdy życie zdaje się nas przytłaczać. Bóg pragnie, abyś odnalazł w sobie odwagę i zaufanie. Uwierz, że to On przemienia twój lęk w nieugiętą determinację. Dzięki poruszającym historiom biblijnym, takim jak niezachwiana wiara Abrahama, uczymy się, jak ufać Bogu bez reszty. Historie te pokazują, że prawdziwe zwycięstwo zaczyna się, gdy oddajesz kontrolę w ręce Stwórcy. Wdowa z Sarepty uczy nas, że posłuszeństwo Bogu przynosi błogosławieństwa. Każda z tych opowieści jest dowodem na to, że Bóg docenia tych, którzy Go stawiają ponad wszystko. Czerp z tej mądrości i wprowadź ją do swojego życia. Odkryjesz, że twoje zmagania są zaproszeniem do głębszego zaufania Bogu. Kiedy postawisz Go na pierwszym miejscu, przemieni niedostatek w obfitość. Strach zamieni się w odwagę, a każda porażka w zwycięstwo. Bóg ma moc przemieniać życie, niezależnie od twoich wyzwań. Jego obietnice są niezmienne, jak zapisane w Psalmie trzydzieści siedem pięć. Powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On wszystko uczyni. Pamiętaj, że twoje zwycięstwo jest już gwarantowane, gdy stawiasz Boga na pierwszym miejscu. Zakończmy ten rozdział mocnym akcentem nadziei i wiary. Przygotuj się teraz do modlitwy, aby otworzyć swoje serce na Boże działanie. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, napisz w komentarzu Amen. Módlmy się. Ojcze Niebieski, dziś przychodzę przed Twoim obliczem z pokorą. Stawiam Cię na pierwszym miejscu, wierząc, że Twoja miłość przewyższa wszystko. Pomóż mi zwyciężać każdą bitwę, która staje na mojej drodze. Niech Twoja mądrość kieruje każdym moim krokiem. Wypełnij moje serce nadzieją i ufnością w Twoją opiekę. Panie, dziękuję Ci za każdy dzień, który daje mi szansę na nowy początek. W chwilach zwątpienia przypomnij mi, że Twoja moc jest nieograniczona. Udziel mi siły, aby pokonać wszelkie przeszkody na mojej drodze. Pozwól mi zaufać Twojemu planowi, nawet gdy droga wydaje się trudna. Napełnij moje serce spokojem i radością z Twojej obecności. Boże, w Twojej obecności odnajduję ukojenie i pewność. Niech Twoje światło rozświetla każdy zakamarek mojego życia. Pomóż mi dostrzegać Twoją obecność w drobnych cudach dnia codziennego. Naucz mnie, jak z wdzięcznością przyjmować Twoje błogosławieństwa. Wzmocnij moją wiarę, abym zawsze stawiał Cię na pierwszym miejscu.
Panie, w chwilach próby przypomnij mi o Twojej niezmierzonej miłości. Pozwól mi znaleźć odwagę, aby stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Pomóż mi zamienić strach w odwagę, a smutek w radość. Ucz mnie, jak ufać Twojemu prowadzeniu w każdej sytuacji. Niech Twoja moc umacnia moje serce każdego dnia. Ojcze, proszę, napełnij moje życie Twoim pokojem. Pomóż mi zaufać, że każda bitwa, którą podejmuję, jest częścią Twojego planu. Udziel mi mądrości, by rozpoznawać Twoje znaki w codziennym życiu. Niech Twoja obecność będzie moją tarczą i moją siłą. Dziękuję Ci za Twoje nieustające wsparcie i miłość. Panie, z całego serca dziękuję Ci za Twoje niezmienne błogosławieństwa. Pomóż mi dostrzegać Twoją obecność w każdej chwili mojego życia. Niech Twoja miłość przenika każdą moją myśl i działanie. Ucz mnie, jak dzielić się Twoim światłem z innymi. Daj mi siłę, by każdy dzień był świadectwem Twojej dobroci. Ojcze, proszę, bądź moją przewodniczką w każdej życiowej bitwie. Niech Twoja mądrość oświetla moje najciemniejsze momenty. Daj mi odwagę, by przyjmować Twoje prowadzenie z ufnością. W każdej trudności widzę szansę na głębsze poznanie Ciebie. Niech Twoje błogosławieństwa towarzyszą mi na każdej drodze. Boże, przyjmij moją modlitwę jako wyraz mojej głębokiej wiary. Pomóż mi, by każda przeszkoda stała się okazją do wzrostu. Napełnij moje serce radością, nawet gdy droga jest trudna. Niech Twoja siła pozwoli mi pokonać wszelkie wyzwania. Daj mi wiarę, która przemienia trudności w triumf. Panie, dzisiaj otwieram przed Tobą całe moje serce i umysł. Niech Twoja obecność przynosi ukojenie w każdej chwili. Daj mi odwagę, aby zawsze kierować się Twoim światłem. Pomóż mi zrozumieć, że każda walka jest szansą na wzrost. Napełnij moje życie pokojem, którego nic nie może zakłócić. Ojcze Niebieski, proszę, prowadź mnie przez każdy dzień z Twoją miłością. Pomóż mi stawiać czoła wyzwaniom z wiarą i nadzieją. Niech Twoje błogosławieństwo będzie dla mnie źródłem siły. Daj mi mądrość, aby rozpoznawać Twoje znaki wokół mnie. Utrzymuj mnie mocno w Twoich objęciach, aby nic mnie nie zatrzymało. Panie, proszę, naucz mnie pokory i ufności w każdej sytuacji. Niech Twoje słowa będą dla mnie przewodnikiem na ścieżce życia. Daj mi siłę, aby przezwyciężać wszelkie przeciwności. Pomóż mi pamiętać, że Twoja miłość zawsze mnie otacza. Niech każdy dzień będzie świadectwem Twojej niezmierzonej dobroci. Boże, w Twojej obecności odnajduję poczucie bezpieczeństwa. Pomóż mi zaufać, że nawet w najtrudniejszych chwilach jesteś ze mną. Niech Twoje słowo dodaje mi otuchy i nadziei. Udziel mi mądrości, aby patrzeć na życie z optymizmem.
Dziękuję Ci za każdy moment, w którym czuję Twoją obecność. Ojcze, proszę, prowadź mnie swoją niewyczerpaną miłością. Niech Twoja obecność sprawia, że każda walka staje się zwycięstwem. Ucz mnie, jak przyjmować Twoje dary z wdzięcznością. Niech Twoja siła pomaga mi przezwyciężać każdy lęk. Wierzę, że Twoje błogosławieństwa przemieniają życie. Panie, w Twojej mocy znajduję ukojenie i pewność. Niech Twoje światło prowadzi mnie przez każdą ciemność. Daj mi odwagę, aby zawsze zaufać Twojemu planowi. Pomóż mi dostrzec, że każda przeszkoda jest krokiem ku zwycięstwu. Niech Twoja miłość napełnia mnie pokojem i radością. Boże, dziś proszę, abyś napełnił moje serce niewzruszoną wiarą. Niech Twoja obecność będzie dla mnie latarnią w ciemności. Ucz mnie, jak przyjmować każdy dzień z wdzięcznością. Daj mi siłę, aby przekształcać trudności w cenne lekcje. Napełnij mnie Twoją miłością, która przezwycięża wszelkie przeszkody. Panie, proszę, umocnij mnie w chwilach wątpliwości i niepewności. Niech Twoja moc przenika każdy aspekt mojego życia. Pomóż mi przyjmować Twoje błogosławieństwa z otwartym sercem. Daj mi odwagę, aby zawsze stawiać Cię na pierwszym miejscu. Niech Twoja obecność prowadzi mnie ku zwycięstwu i pokojowi. Ojcze, dziękuję Ci za Twoją nieskończoną miłość i łaskę. Niech Twoje błogosławieństwa towarzyszą mi w każdej chwili życia. Pomóż mi zaufać, że każdy krok jest częścią Twojego planu. Udziel mi siły, by pokonywać przeszkody z ufnością. Niech Twoja miłość zamienia każdy lęk w nadzieję. Panie, przyjmij moją modlitwę jako wyraz głębokiej wiary. Niech Twoje słowo będzie moim przewodnikiem w każdej sytuacji. Daj mi siłę, aby stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Niech Twoja obecność dodaje mi otuchy w trudnych chwilach. Wypełnij moje serce spokojem i niezachwianą nadzieją. Boże, dziś pokornie proszę, abyś prowadził mnie swoją mądrością. Niech Twoje światło rozświetla każdy zakamarek mojego życia. Daj mi odwagę, aby wierzyć w cuda, które czynisz. Ucz mnie, jak zaufać Twojej opiece i miłości. Niech każdy dzień będzie dowodem Twojej obecności w moim życiu. Panie, proszę, otwórz przede mną drzwi nowych możliwości. Niech Twoja moc przemienia każdy trud w triumf. Daj mi siłę, aby stawić czoła wszelkim przeciwnościom. Niech Twoja miłość prowadzi mnie na ścieżce prawdy. Wypełnij moje serce radością i głębokim zaufaniem. Ojcze, proszę, bądź moją tarczą i schronieniem w każdej chwili. Niech Twoja miłość otacza mnie jak niezłomna armia. Daj mi odwagę, aby stawiać czoła wszelkim wyzwaniom życia. Pomóż mi pamiętać, że Twoje błogosławieństwo jest zawsze przy mnie. Niech Twoja obecność umacnia mnie każdego dnia. Panie, dziękuję Ci za dar życia i każdą chwilę pełną Twojej miłości.
Niech Twoja moc przewodzi mi w każdej decyzji, którą podejmuję. Daj mi siłę, aby zaufać Twojemu planowi, nawet w trudnych momentach. Ucz mnie, jak przyjmować Twoje dary z radością i wdzięcznością. Wypełnij moje serce Twoją niezmienną nadzieją. Boże, dziś proszę, abyś był moim przewodnikiem i opoką. Niech Twoja miłość rozświetla każdą ciemność, która mnie otacza. Daj mi odwagę, aby zawsze kierować się Twoją wolą. Pomóż mi zaufać, że Twoja moc przemienia trudności w zwycięstwa. Niech Twoja obecność napełnia moje serce pokojem. Panie, przyjmij moją modlitwę jako wyraz głębokiego oddania. Niech Twoja miłość dodaje mi sił w chwilach próby. Daj mi mądrość, aby rozpoznać Twoje błogosławieństwa w codzienności. Ucz mnie, jak ufać, że każda walka prowadzi do większego zwycięstwa. Niech Twoja obecność napełnia mnie spokojem i radością. Ojcze, dziękuję Ci za dar Twojej miłości, która przekształca życie. Niech Twoje błogosławieństwa prowadzą mnie na ścieżkach pełnych pokoju. Daj mi siłę, aby zawsze stawiać Cię na pierwszym miejscu. Pomóż mi pokonać wszelkie przeszkody, które napotykam. Wypełnij moje serce głęboką ufnością w Twoją opiekę. Panie, proszę, umocnij mnie w chwilach zwątpienia i lęku. Niech Twoja miłość będzie moim schronieniem i źródłem siły. Daj mi odwagę, aby zaufać Twojemu planowi na każdy dzień. Ucz mnie, jak widzieć Twoje cuda w każdej sytuacji. Niech Twoja obecność przemienia moje życie na lepsze. Boże, w Twojej obecności odnajduję nieskończoną nadzieję. Niech Twoja moc prowadzi mnie przez wszystkie wyzwania. Daj mi siłę, aby przezwyciężać każdy trud z ufnością. Pomóż mi pamiętać, że Twoja miłość jest niezachwiana. Niech każdy dzień będzie świadectwem Twojej łaski i dobroci. Panie, dzisiaj przyjmuję Twoją miłość jako dar życia. Niech Twoja obecność napełnia moje serce ciepłem i pokojem. Daj mi odwagę, aby zawsze ufać Twojemu prowadzeniu. Ucz mnie, jak doceniać każdy moment, który mi ofiarowujesz. Niech Twoja miłość przemienia każdą trudność w zwycięstwo. Ojcze, dziękuję Ci za każdą chwilę, w której czuję Twoją obecność. Niech Twoje błogosławieństwa prowadzą mnie na ścieżce prawdy. Daj mi siłę, aby przezwyciężać wszelkie przeszkody z wiarą. Pomóż mi zaufać, że Twoja miłość jest zawsze ze mną. Wypełnij moje serce nadzieją, która przemienia trudności w triumf. Panie, proszę, obdarz mnie siłą, której potrzebuję do codziennych wyzwań.
Niech Twoja moc będzie moim przewodnikiem w każdej sytuacji. Daj mi odwagę, aby stawiać czoła życiowym bitwom z ufnością. Ucz mnie, jak czerpać radość z Twojego niezmiennego błogosławieństwa. Niech Twoja obecność przemienia moje serce w źródło pokoju. Boże, przyjmij moją modlitwę jako wyraz głębokiej wdzięczności. Niech Twoja miłość towarzyszy mi w każdej chwili mojego życia. Daj mi siłę, aby widzieć Twoje cuda w codziennych zdarzeniach. Pomóż mi zaufać, że każda walka jest częścią Twojego planu. Niech Twoje błogosławieństwa napełniają mnie radością i pokojem. W imię Jezusa. Amen. Jeśli spodobała Ci się ta modlitwa, wpisz Amen w komentarzach i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej wiadomości i modlitw tego typu.